Te chwile zmieniają życie. Zaczynamy. Masz tyle szczęścia, bo żyjesz. Masz tyle szczęścia, bo żyjesz. Każdy dzień to nowa szansa na odkrywanie świata i doświadczanie jego piękna. Możesz cieszyć się słońcem, które ogrzewa twoją twarz, i deszczem, który przynosi świeżość. Masz możliwość spotykania ludzi, którzy mogą stać się twoimi przyjaciółmi lub inspiracją. Życie daje ci okazję do nauki i rozwoju, zarówno osobistego, jak i zawodowego. Możesz realizować swoje pasje i marzenia, niezależnie od tego, jak wielkie czy małe są. Każdy oddech to dar, który pozwala ci cieszyć się chwilą obecną. Masz szczęście, bo możesz kochać i być kochanym. Możesz tworzyć wspomnienia, które będą cię cieszyć przez całe życie. Życie daje ci możliwość przeżywania emocji, od radości po smutek, które czynią cię silniejszym i bardziej empatycznym. Możesz podróżować i odkrywać nowe miejsca, kultury i smaki. Masz szansę na pomaganie innym i czynienie świata lepszym miejscem. Każdy dzień to nowa przygoda pełna niespodzianek i możliwości. Życie to nie tylko obowiązki, ale także przyjemności, na które możesz sobie pozwolić. Masz tyle szczęścia, bo żyjesz. To dar, który warto doceniać każdego dnia. Te chwile zmieniają życie. Lajkuj, zasubskrybuj. Widzimy się codziennie. Namaste.